Cześć, z tej strony Bartek Popiel i w tym nagraniu będziemy rozmawiać o tym, w jaki sposób motywować ludzi do pracy. W biznesie trzeba się poruszać na tak wielu płaszczyznach, że nie ma osoby, która by była ekspertem w każdej dziedzinie. Przecież niewiele jest osób, które potrafią w pojedynkę dbać o finanse i księgowość swojej firmy, pilnować tego wszystkiego, układać i realizować strategię marketingową, prowadzić komunikację w mediach społecznościowych, moderować swoją stronę internetową, dbać o kontakt z klientem. No i trzeba nie zapominać jeszcze o tym, że no musi się odbywać główna i fundamentalna działalność Twojej firmy, tak? Więc trzeba jeszcze wykonywać to, czym się ta dana firma ma zajmować. To trochę tak jakby od Kolumba wymagać, żeby podczas swoich ekspedycji nawigował, stał za sterem, zwijał i rozwijał żagle, prowadził dziennik pokładowy, jeszcze szorował cały pokład, tak? No nie może tego robić wszystkiego, musieli być wyznaczeni do tego odpowiedni ludzie. Najpierw trzeba się zastanowić nad tym, dlaczego ludzie w ogóle pracują. I być może pierwszym, co przychodzi Ci do głowy, no to to, że ludzie pracują, żeby zarabiać. Ludzie pracują dla pieniędzy. Okazuje się, że nie do końca. Badania pokazują, że wysokość pensji znajduje się dopiero na 6. miejscu spośród najważniejszych czynników decydujących o wyborze pracy. Wcześniej są pewność zatrudnienia, czy ta praca jest interesująca, czy daje ludziom jakąś możliwość rozwoju, czy oni się mogą czegoś nauczyć, czy są doceniani, czy jak wygląda też jakby struktura firmy, czy ona jest taka hierarchiczna, że mamy prezesa, dyrektorów, kierowników i dopiero gdzieś tam pracowników, czy raczej ta struktura jest taka bardziej płaska. I teraz odchodzi się właśnie już często od tych firm takich hierarchicznych na rzecz tego, żeby ta struktura w firmach była nieco bardziej płaska, żeby ta komunikacja przebiegała na zupełnie innym poziomie. Tak to wygląda. I okazuje się, że zarobki wcale nie są tym najważniejszym czynnikiem. Oczywiście muszą być zapewnione, no bez tego się nie da działać, tak? Jakie punkty muszą być spełnione, żeby ludzie chcieli dla Ciebie pracować, żeby chcieli rozwijać razem z Tobą tą firmę? Przede wszystkim musisz zadbać o ich podstawowe potrzeby. Jeżeli masz firmę, gdzie wszyscy pracują razem, no to ważne jest odpowiednie oświetlenie, odpowiednie krzesła, odpowiednie komputery, odpowiednia odzież ochronna, jeżeli na przykład pracujesz na budowie, czy jeżeli prowadzisz warsztat samochodowy, to ludzie muszą mieć odpowiednie narzędzia, jakiś system układania tego, żeby po prostu panował porządek i tak dalej. Ponadto oni muszą być też pewni swojej posady. Nie wolno straszyć ludzi, że a jak Ci się nie podoba, to od jutra możesz tu nie pracować, tak? To jest bez sensu, to jest głupie podejście. Ludzie nie mogą mieć jakichś wątpliwości, że a ja nie wiem, czy ja od przyszłego tygodnia jeszcze będę tam pracował. Ta pewność, że ta stałość tego zatrudnienia jest dla ludzi bardzo ważna, że jeżeli jest realizowane jakieś zlecenie, no to oni jakby będą w tym brali udział, tak? Więc to jest bardzo istotne. Żeby oni sobie nie zadawali takich pytań, a czy ja jutro będę miał gdzie przyjść, czy będę miał za co wyżywić rodziny w przyszłym tygodniu. No tak nie powinno to działać. Muszą mieć jakby pewność tego zatrudnienia i nieważne, czy wiesz, możesz mieć umowę o dzieło, umowę zlecenie, to jakby jest nieistotne, ale chodzi o nawet taką jakby relację i umowę słowną, że ty z tymi ludźmi będziesz współpracował. Punkt numer 2. Oddaj firmę pracownikom.
Wyobraź sobie teraz coś takiego. Kolumb płynie z całą swoją załogą ku nowym lądom i dzieje się coś nieoczekiwanego, a mianowicie łamie się główny maszt. Łamie się główny maszt, statek się przechyla, zaczyna nabierać wody, jest ryzyko, że statek pójdzie na dno. Czy wtedy ludzie powiedzieliby, a w sumie ja mam to gdzieś, rezygnuję, to nie mój statek, niech się Kolumb martwi, niech on się tym zajmie. Czy w ten sposób by do tego podeszli? No oczywiście, że nie. Po pierwsze, znajdują się na środku oceanu, a zatem wiedzą, że od ich reakcji zależy to, czy wyjdą w ogóle z tej opresji. Po drugie, postrzegają ten statek jako coś swojego, identyfikują się z nim, no i chcą go ratować, tak? Nie myślą w kategoriach, co się stanie ze statkiem, tylko myślą, co się stanie z nami. To jest bardzo istotne. Zatem oddanie jakby części firmy pracownikom to jest proces długotrwały, tak? To właśnie chodzi o to, żeby też wdrażać różnego rodzaju pomysły, żeby się spotykać, żeby porozmawiać, żeby usprawniać pewne rzeczy razem, a nie tylko, że mieć taką pozycję autokratyczną. Tak więc to jest bardzo, bardzo istotne. Punkt numer 3. Dbaj o przejrzystość oczekiwań i działań. I tu biję się w pierś, ponieważ sam przez długi czas miałem z tym problem. Dla mnie wiele rzeczy było oczywistych, że jak odpisujemy na jakiegoś maila, to trzeba to zrobić tak i tak. Jak klient ma jakiś konkretny problem, to trzeba zareagować w taki i w taki sposób. I dla mnie pewne rzeczy były oczywiste. Natomiast czasami to może być tak, że Twój pracownik może tego nie rozwiązać, ale też po pierwsze, Ty mu nie powiedziałeś, jak to ma być rozwiązane, albo nie dałeś mu jakby wolnej ręki, że słuchaj, do kwoty na przykład 300 zł możesz samodzielnie podejmować różnego rodzaju decyzje, czy przyjąć zwrot, czy nie, tak? Czyli dajesz jakiś bufor, że do tej kwoty rób tak, jak uważasz, tak jak podpowiada Ci sumienie, tak jak jeżeli sądzisz, że z takiej decyzji klient będzie zadowolony, to tak zrób. Ok? Więc w ten sposób. I to będzie o wiele lepsze, a powiedzmy właśnie powyżej jakiejś granicy, no to już dopiero wtedy pracownik przychodzi do Ciebie, no bo już jest jakaś wyższa kwota. Ale jakby to wszystko musi być zakomunikowane i trzeba cały czas się trzeba na tym łapać, bo Ty właśnie jako właściciel firmy, jako szef, no będziesz miał takie pojęcie, że no przecież to jest oczywiste, że tak trzeba zrobić. No właśnie nie. Nie jest to oczywiste, trzeba to przekazywać. Musi być przejrzystość oczekiwań i działań. To jest tak, jakbyś wysiadasz na dworcu, podchodzisz do taksówkarza albo wsiadasz do taksówki i mówisz, poproszę do galerii handlowej. No ale do której galerii handlowej? Gdzie pan chce jechać? Na jakiej konkretnie ulicy? Więc tak jak taksówkarzowi podajesz konkretny adres, gdzie chcesz dojechać, tak samo musisz przekazać ludziom, jakie konkretne działania muszą być wykonane. To jest właśnie bardzo, bardzo ważne, czyli nie tylko właśnie jakaś ogólna wizja, ale też dokładny podział obowiązków i szczegółowy plan działania. Punkt numer 4. Pozwól ludziom odpocząć od siebie i od firmy. Jeżeli pracujecie w takich warunkach, że wszyscy pracujecie razem, jest cały czas ciśnienie, cały czas idziecie do przodu, no to motywacja może spadać. Po prostu, okej, to jest czasami tak jak w małżeństwie. Kochasz tą drugą osobę, chcesz z nią spędzić życie, ale zwyczajnie czasami masz jej po prostu dość. Czasami po prostu potrzebujesz mieć swoje hobby, chcesz sobie samodzielnie spędzić dzień i tego potrzebuje zarówno partner, jak i partnerka, tak? To jest dla obu osób jest to potrzebne.
Zatem pozwól ludziom czasami od siebie odpocząć. Zauważ, że mięśnie, jeżeli trenujesz lub trenowałeś kiedyś na siłowni, to mięśnie nie rosną podczas treningu, mięśnie rosną podczas regeneracji. I czasami właśnie podczas takiego odpoczynku mogą przyjść ludziom, zarówno załodze, jak i tobie, jakieś nowe pomysły do głowy, jakieś ciekawe rozwiązania. Ktoś przeczyta jakąś książkę albo podpatrzy gdzieś, właśnie będzie na jakimś wyjeździe i podpatrzy coś ciekawego i sobie pomyśli, o, my też to możemy robić. I przyjedzie po takiej przerwie, no i już będziesz miał jakieś nowe rozwiązania, tak? Poza tym ci ludzie też mają jakieś swoje życie poza pracą, tak? Muszą mieć czas na swoich znajomych, na spotkania, na jakieś wyjazdy, na swoje hobby, pasje. I jeżeli będą mieli do tego przestrzeń, no to jeszcze lepiej będzie to wszystko wpływało również na Twoją działalność. I w tej części to jest tyle. Będzie jeszcze jedno nagranie również poświęcone temu, w jaki sposób motywować ludzi do pracy, ale na dzisiaj myślę, że już wystarczy. Wdróż na razie te wskazówki. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, daj łapę w górę, udostępnij to nagranie. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Zachęcam Cię również do tego, żebyś zapoznał się z wersją tekstową, ponieważ ona jest nieco bardziej szczegółowa, zawiera nieco więcej niuansów. I zachęcam Cię również do tego, żebyś pobrał e-booka Przestań jęczeć i weź się wreszcie do roboty. Jeżeli jeszcze go nie masz, to to jest lektura obowiązkowa. Ten e-book ma 175 stron, to są same konkrety, naprawdę zero lania wody. Zachęcam Cię również dlatego, że jest wersja audio, więc jeżeli biegasz albo dojeżdżasz do pracy, to będzie to świetne jakby zagospodarowanie tego czasu. Szczerze zachęcam albo do wysłuchania w postaci audiobooka, albo do zapoznania się z wersją tekstową. I dzięki temu e-bookowi, dzięki tym wskazówkom tam zawartym, poznasz wiele strategii, jak być bardziej zmotywowanym, jak być bardziej produktywnym, jak być bardziej skoncentrowanym na swojej pracy, więc również możesz to wysłać swoim pracownikom. Myślę, że to się naprawdę bardzo, bardzo przyda. Zatem w tej części to tyle. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.